Po raz drugi Zamek Książ stał się świadkiem burzliwych czasów II wojny światowej. Rekonstrukcja historyczna, której organizatorem jest Paweł Ossowski, na stałe wpisała się w kalendarz imprez Zamku Książ.
Od zeszłego roku rozpoczęliśmy cykl nowych imprez na zamku. Ja dostałem jasne zadanie, żeby zamek żył, żeby było coraz więcej tych imprez i to jest jedna z najlepszych, które nam udało się zrobić w pierwszym roku. Więc podjęliśmy staranie, żeby to była impreza cykliczna. W tym roku druga edycja, już w wersji rozszerzonej. Mnie bardzo cieszy, że robimy to siłami wałbrzyskimi. Głównym reżyserem jest Paweł Ossowski, który sam wymyślił tę imprezę, sam tworzy scenariusz. Ja się bardzo cieszę, że mamy coraz więcej ludzi. Ja myślę, że po tej drugiej edycji będzie ich w przyszłym roku jeszcze więcej.
Zgromadzona na dziedzińcu honorowym publiczność przeniesiona została do okresu trzeciej przebudowy zamku, kiedy to budowano kwaterę dla Hitlera i rezydencję dla najważniejszych gości III Rzeszy. Zamek odwiedziła również księżna Daisy.
Zobaczymy kilka wydarzeń z życia zamku na przestrzeni 1935 do 1945 roku. Wszystko zaczynamy oczywiście od wjazdu księżnej Daisy, która wraca z Monachium do zamku, acz oczywiście tutaj nie zamieszkuje. Po krótkim pobycie przed zamkiem odjeżdża, a następnie zaczynamy wszystkie sceny związane z już okresem wojny. Szczegółów oczywiście nie chciałbym w tym momencie zdradzić. Chciałbym, żeby widzowie przyszli, sami zobaczyli. To, co pokazujemy, to nic innego jak tak zwana żywa historia, a więc każdy z nas, co prawda już uczył się historii w szkole, jednych to pasjonuje, innych nie. My pokazujemy te rzeczy, które wydarzyły się, te które rzeczy były, można zobaczyć, można dotknąć. No jest to taka nauka bezpośrednia. Także coś innego niż w sposób tradycyjny.
Niezwykłe sceny odzwierciedlające historię Książa z czasów II wojny światowej zostały wykonane przez 100 rekonstruktorów.
Zamku z historii z lat 1935-45.
Reprezentuję sylwetkę żołnierza Wehrmachtu z końcowego okresu wojny, z 1945 roku.
Będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć księżną Daisy, która po ponad 20 latach nieobecności wraca do Zamku Książ.
Konkretnie jest to 44-45 rok. Odtwarzam sylwetkę, barwę i broń żołnierza Wehrmachtu stacjonującego w Breslau we Wrocławiu.
Spotkacie Państwo profesora Grundmana, odpowiedzialnego za przebudowę Zamku Książ pod kwaterę główną Hitlera.
609 Dywizja Piechoty Wehrmachtu z Breslau, z Festung Breslau w twierdzy Wrocław.
Będzie to 5 epizodów z historii zamku. A potem
Rekonstrukcji towarzyszył bliższy naszym czasom pokaz pracy wałbrzyskich policjantów z Wydziału Antyterrorystycznego.
Proszę Państwa, to był pokaz, uniemożliwiły pokazanie wszelkich możliwości tych funkcjonariuszy. Proszę Państwa.
Sceny przygotowane przez rekonstruktorów były pełne emocji, nie zabrakło zaskakujących zwrotów akcji, a zgromadzona publiczność mogła na własne oczy zobaczyć historię tego magicznego miejsca.
Widzimy motocykl BMW, samochód Volkswagen Kübelwagen wiozący oficera oraz ciężarówkę Klockner, który jako reprezentował zamek. Stąd też wtedy był zamek ogołocony. Prace budowlane były prowadzone przez więźniów obozu Gross-Rosen. Został stworzony specjalny podobóz. Tu ciągle jest personel i ludność cywilna, ale są to już tylko pojedyncze osoby. Stanie się z wszystkimi skarbami, które zostały ukryte na Dolnym Śląsku, pokażemy Państwu w drugiej inscenizacji, na którą już teraz zapraszamy o godzinie 16. Całość oczywiście nadzorował Günter Grundmann. Jest on autorem tak zwanej listy Grundmanna. Regularne jednostki opuszczają nowe jednostki. Praktycznie na Zamku Książ nie doszło do żadnych walk. Tak samo w Wałbrzychu i na... To są oczywiście tylko strzały na wiwat, żeby postraszyć mieszkańców. Dla radzieckich żołnierzy obojętny był wiek kobiet. Zwróćcie Państwo uwagę, to są polowe jednostki.